Jestem na Cyprze Południowym, w miejscowości Pafos i przede mną ogromna świątynia. Chcę zaznaczyć, że tu panują różne religie. Katolicka, widzę na wieży krzyż. To chyba świątynia katolicka, ale jeszcze jest, są wyznania prawosławne, muzułmańskie, a idę do tej świątyni katolickiej. Zobaczę, jak ona wygląda w środku. Nie wiem, czy będzie otwarta, no ale zobaczę. Ale imponujące wrażenie. Jaka ona wielka. Piękna. Zieleń wokoło. Wielki parking dla samochodów przyjeżdżających. Zobaczę. Ależ potężne kopuły. Jakie dzwonnice dwie wielkie. Zobaczę, czy mi się uda wejść do środka. Zwykły dzień. Nie wiem, czy będzie otwarta. Dwóch świętych. O! Kosma. Kosmas. Święty Kosma. A tutaj będzie święty Damian. Damiano. Kosma i Damian. Nie wiem, czy będzie otwarte, ale bardzo w to wątpię, czy kościół będzie otwarty.